Jak uniknąć biegunki na trasie?
Jesteś na trasie. Dopada cię biegunka. Ale draka. Jak temu szybko zapobiec?
Pomocą przychodzi szczaw kędzierzawy, inaczej koński, a dokładnie jego nasiona. Nasiona kobylaka.
Kędzierzawy, bo kręcony. Zbieraj jego nasiona, gdy jest już nieco brązowy i wysuszony. Wystarczy zjechać gdzieś lekko z drogi w zasadzie. Przy polach, przy rowach. Znajdziesz go nawet na autostradzie. Zapamiętaj to jak pacierz. Miej zawsze wrzątek w termosie na trasie. Net garść ziaren wsypujesz do środka i po piętnastu minutach już pijesz małymi łykami, po dwieście pięćdziesiąt mililitrów, trzy razy dziennie i tak do wieczora.
Nasiona kobylaka to pyszna, alternatywna herbata. A z rozwolnień leczy konia i niemowlaka. I dlatego obserwuj mnie po więcej, by wiedzieć,